W celu dokonania oceny prac nadesłanych przez uczniów w ramach odpowiedzi na zadania dla nich przyporządkowane, nauczyciel może przejść na kanał ogólny, a następnie wybrać kartę pracy. Po jej wybraniu widzi spis wszystkich zadań, które zostały przypisane aktualnie jego uczniom. Widzi również przy poszczególnych zadaniach informacje, ilu uczniów już pracę nadesłało. Po wybraniu tytułu danego zadania może sprawdzić listę wszystkich uczniów, a także posortować zadania ze względu na ich aktualny stan. Po sortowaniu po stanie będzie na przykład mógł na górze wyświetlić tych uczniów, którzy odesłali zadania, a którzy jeszcze nie zostali ocenieni. Będzie o tym świadczył dopisek przy danym nazwisku przesłano. Po jego wybraniu zobaczy prace nadesłane przez danego ucznia. W tym przypadku są to dwa pliki. Pierwszy z nich to zdjęcie pracy wykonanej na kartce. Jak widać, uczennica Karolina Żyrafa odesłała plan swojej animacji wybuchu wulkanu. W drugim pliku zaś widzimy prezentację w PowerPoincie o tytule Wulkan Slajdy. Po jego wybraniu uruchamia się automatycznie wewnątrz naszej aplikacji Teams program PowerPoint, gdzie możemy nie tylko przejrzeć slajdy przygotowane przez ucznia, ale również uruchomić pełnoekranową prezentację. W ten sposób możemy uruchomić przygotowane na przykład przez ucznia animacje i sprawdzić, czy odpowiadają wymaganiom dotyczącym danego zadania. Po zakończeniu prezentacji wrócimy do karty oceny zadania. Możemy wprowadzić naszą opinię, a następnie wpisać przyznawane punkty. W razie potrzeby możemy też zrecenzować sam dokument, wpisując uwagi, na przykład w postaci właśnie recenzji. Wybierając na przykład chmurkę, możemy wybrać z menu górnego aplikacji PowerPoint wewnątrz naszej aplikacji Teams opcję recenzja, następnie wybrać nowy komentarz i dopisać swoje uwagi. Po wpisaniu swojego komentarza możemy go zapisać w pracy ucznia. Dobrze jest w tym momencie w opinii dodać stosowną uwagę, ponieważ uczeń po zobaczeniu na przykład przyznania maksymalnej liczby punktów oraz dobrego komentarza może nie zajrzeć do dokumentu, który przesłał jako odpowiedź do zadania. Po doprecyzowaniu opinii, przyznaniu punktów, możemy zwrócić ocenioną pracę naszemu uczniowi. Zostanie on oczywiście o tym w odpowiedni sposób powiadomiony, chociażby przez nową aktywność w kanale aktywności w aplikacji Teams. Dzięki temu szybko zorientuje się, że może zobaczyć, jaka ocena została mu przyporządkowana. Po wybraniu opcji Zwróć Możemy przejść do oceny kolejnej pracy, wybierając nazwisko ucznia, którego pracę chcielibyśmy ocenić, bądź po prostu zamknąć okienko oceny i wrócić do listy z nazwiskami wszystkich uczniów. Warto zauważyć, że prace ocenione i zwrócone do naszych uczniów będą przeniesione na dodatkową listę w ramach danego zadania o nazwie Zwrócono. Tutaj znajdziemy właśnie te prace, które wcześniej już oceniliśmy i zwróciliśmy naszym uczniom. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w korzystaniu z aplikacji Teams.